Cześć kochani, dziś przychodzę do Was z pomysłem na świetne śniadanko. Będzie to zapiekana owsianka. Przygotowuję ją w wersji trzy razy bez, czyli bez cukru, bez glutenu, bez laktozy. Oczywiście dodatki do niej możecie wybrać samodzielnie. Ja tylko nakreślę Wam ogólne ramy, a inwencja należy do Was. Ja dzisiaj przygotowuję ją w wersji szarlotkowej, nazwijmy to. Będziemy do niej potrzebowali około pięciu łyżek płatków owsianych. Ja tutaj mam płatki owsiane górskie. Szklanka mleka. Ja mam mleko owsiane. Rodzynki, jedna łyżka wcześniej posiekane, żeby oddały trochę więcej słodyczy. Oczywiście jabłuszko jedno. Ulubione orzechy, ja mam tutaj migdały. Szczypta soli. Już Wam kiedyś mówiłam, że szczypta soli do słodkich potraw robi wielką różnicę, podbija, wyciąga ten słodki, słodki smak. Oraz yy, szczypta cynamonu, jak na szarlotkę przystało. I ja dodaję dosłownie jedną czwartą yy, ksylitolu dla podkreślenia słodyczy, bo moje jabłko nie jest słodkie. Jeżeli macie słodkie jabłko, to możecie się obyć bez w ogóle żadnego słodzika. Oczywiście zamiast słodzika możecie użyć na przykład banana. Ok, od czego zaczynamy? Ja, żeby nie brudzić już wielu naczyń, yy, przygotowuję wszystko w naczyniu, yy, które nadaje się do zapiekania. Yy, pewnie macie takie naczynie, jeżeli nie, to można użyć zwykłego naczynia żaroodpornego. Wsypuję do niego pięć łyżek yy, płatków, zalewam je mlekiem i teraz dorzucam yy, rodzynki, dodaję szczyptę soli, szczyptę cynamonu oraz pół łyżeczki ksylitolu. Migdały zostawię do posypania na wierzch. Teraz muszę obrać jabłko, a następnie wcieram je do owsianki. Teraz wszystko dokładnie mieszam. Staram się mniej więcej równomiernie rozprowadzić. Posypuję migdałami, Wy możecie ulubionymi orzechami, nawet wiórkami kokosowymi, super się sprawdzą. I wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Po dwudziestu pięciu minutach wyciągnęłam owsiankę z piekarnika. W domu pachnie obłędnie jabłecznikiem. Z tego przepisu wychodzi super zdrowe śniadanie, a pachnie jak i smakuje jak ciasto z jabłkami. Dzięki za oglądanie, zapraszam do pozostałych filmików, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia.